Dzień dobry, witam Państwa. Proszę Państwa, nie ma co ukrywać. Idzie głód związany z tym, że to właśnie do którego doprowadzili politycy. Od lewa do prawa, bo to oni wszyscy jednakowo w tej chwili w trąbkę grają. Ja miałem chlebek. Ja korzystam z gościnności w tej chwili i tutaj jestem. Był chlebek. Chlebek jest w worku foliowym. Wiadomo, że za chwilę, jak jeszcze parę dni dłużej, to za chwilę to byłby pleśń. Więc ja wyciągnąłem z worka foliowego, rozkładam luźno, żeby to schło. Mimo że ten chleb jest, uważam, że to jest prawie trucizna. W związku z tym, nie, właściwie to jest trucizna, tylko w małej dawce. I jednak mimo wszystko tego chleba nie wyrzucam. Oczywiście nie zjadam go, nie wyrzucam, bo gdy może być tak, że na jesień nie będziemy mieli chleba, to w ogóle nie będzie wyżywienia, to chociażby przedłużymy swoją egzystencję o 1, 2, 3 dni, jedząc właśnie nawet takie trujące pieczywo. Tutaj właśnie mamy bułeczki, które już są suche od dawna. Tu jest mój kawałek chleba i tu jeszcze kawałek taki przepalony. On już nie spleśnieje, dopóki wody nie zobaczy, to nie spleśnieje. Tutaj to wszystko już, no nie, to jest akurat właśnie wyciągnięte też z woreczka foliowego. Wkładam do szafki, bo to będzie wyżej, niżej. Tak samo. Tutaj jest bułka, która jest, powiedzmy, ona ma 2-3 dni, więc ona jak dalej poleży w worku foliowym, to będzie spleśniała, więc ja ją co robię? No właśnie ciężko mi jest w tej chwili, bo nie mam statywu, ale w każdym razie, proszę Państwa, zaraz, ja ją pokroję. Pokroję ją w poprzek, żeby była większa powierzchnia. Nie wiem, czy mi się to uda. No dobra, odłożę na razie komórkę i przekroję i pokażę Państwu, o co mi chodzi. O, właśnie tą bułeczkę przekroiłem na trzy, co prawda nierówne, ale na trzy części i to szybciej wyschnie, nie spleśnieje. Dlaczego to zrobiłem w tej chwili? Dlatego, że bo wczoraj dostałem od znajomych, dostałem bułeczki bardzo smaczne z małej wiejskiej piekarni, więc żeby uratować tamto pieczywo przed spleśnieniem, właśnie to zrobiłem, a No to w ramach smakołyku, bo to na pewno jest smaczne, ale nie wiem, czy zdrowe. Będę jadł te bułeczki z małej wiejskiej piekarni. No właśnie. To na razie zostaje jeszcze w worku foliowym, ale nie zamykam, zostawiam przestrzeń, żeby jednak powietrze dochodziło. Wolę zjeść pokrojone czy skruszone, ale nie spleśniałe, niż miałbym to wyrzucać. Proszę Państwa, nie wyrzucajcie jedzenia, jakie by nie było, nawet te najgorszej jakości, które już żeście zakupili w Lidlu, w Biedronce, w Carrefourze, nie wiem, w Netto czy tak dalej, nie wyrzucajcie. Starajcie się już przechowywać to, co macie, bo może być naprawdę ciężko już lada tydzień, lada miesiąc, a to jedzenie takie skumulowane, zmagazynowane, osuszone, możliwe, że nie będzie wody, bo jak widzicie, co się dzieje w wodach, w wodach na Odrze, ale okazuje się, że nie, to nie jest to tylko na Odrze, to może jednak starajcie się, dopóki nie struli już całkiem studni głębinowych, które są na terenie różnych miast porozrzucane, zbierajcie tą wodę, ale starajcie się oczywiście nie w plastikowych pojemnikach, a ostatecznie nawet w plastikowym. No, zawsze przedłużycie sobie życie o ten tydzień, miesiąc, dwa. Może coś się w międzyczasie wydarzy dobrego. Na razie nie przewiduję tego, żeby dobre rzeczy się zdarzały. Myślcie o sobie, myślcie o swoich dzieciach, myślcie o swoich rodzicach, dziadkach. No dobrze. Podsumowując, staramy się nie dopuścić do spleśnienia jedzenia. Tutaj marchewkę sobie obrałem, ją też pokroiłem w pastki i będę suszył, bo same zamrożenie w zamrażarniku niewiele pomoże, kiedy odetną prąd. Wtedy będziecie mieli całe zamrażarki, lodówki pełne spleśniałych rzeczy. Pozdrawiam, do usłyszenia, bądźcie zdrowi i myślcie. Albo myślcie, a wtedy będziecie zdrowi i długo żyli i szczęśliwie żyli. Dziękuję.